Nowojorskie metro, największa w Stanach Zjednoczonych sieć podziemnej kolei. Codziennie korzystają z niego ponad cztery miliony ludzi. Zawsze jest tu dużo policjantów, dlatego władze nie zwiększały ich ilości. Nie potwierdziły również rewelacji irackiego premiera, który ostrzegał, że planowane przez terrorystów ataki mogłyby mieć miejsce między innymi właśnie w nowojorskim Subwayu.
Nie, nie możemy pozwolić, żeby to rujnowało nasz dzień. Powinniśmy robić to, co zawsze.
Europejskie służby również nie potwierdziły informacji o zagrożeniu, co nie zmienia faktu, że przez cały czas jest ono bardzo realne.
Two questions he's not put to himself. Is not the stuff of fantasy.
To nie jest fantastyka, musimy się z tym zmierzyć, a poziom zagrożenia będzie rósł, jeśli pozwolimy urosnąć w siłę radykałom z organizacji Islamskie Państwo.
It is happening in front of us, and we need to face up to it. But I believe, Mister Speaker, it is also our duty to take part.
Prezydent Barack Obama w swoim wystąpieniu na forum O N Z apelował do liderów państw arabskich, żeby więcej uwagi poświęcali na edukację młodzieży, tak aby nie zasilała ona szeregów ekstremistów.
Denying them the safe havens they rely on. Joined ISIL to leave the battlefield while they have embraced a You come from a great tradition that stands for education, not ignorance,
Wychodzicie z bogatej tradycji, która zawsze stała za edukacją, a nie ignorancją, innowacją, nie destrukcją, godnością życia, nie morderstwem.
innovation, not destruction.
Ale problem dotyczy przecież nie tylko państw arabskich. Amerykanie szacują, że w szeregach dżihadystów walczy około dwóch tysięcy bojowników z europejskimi paszportami. Wśród nich może być nawet około stu Amerykanów. Cedrowe Wybrzeże to dzielnica Minneapolis. Nazywają ją tu Małym Mogadiszu. To największe w Stanach Zjednoczonych skupisko somalijskich emigrantów i podatny grunt dla islamskich ekstremistów.
Targeted. Answer the call.
Douglas MacArthur McCain wychowywał się zaledwie piętnaście minut stąd i miał wiele kontaktów z Somalijczykami. Nie do końca jest jasne, dlaczego zdecydował się wyjechać do Syrii. Zginął w sierpniu, walcząc w szeregach dżihadystów. Lokalni liderzy zapewniają, że niemal wszyscy mieszkańcy są tu przeciwni terrorystom, ale jednocześnie przyznają, że w ślad za McCainem ruszyło już stąd około czterdziestu młodych mężczyzn.
They're using Twitter, they're using Facebook, they're using any means available to computer system.
Werbują ich używając Twittera, Facebooka, wszelkich środków elektronicznej komunikacji.
Z polskiej perspektywy być może trudno będzie w to uwierzyć, ale lokalni aktywiści oceniają, że młodzież odpowiada na apel z uwagi na brak pracy i perspektyw. Terroryści pozornie proponują alternatywę, choć w rzeczywistości jest nią kultura wojny i śmierci. McCain wyjechał z Minneapolis do Syrii razem z kolegą. Troy Kastigar występował później w filmach propagandowych.
If you guys
Nawet nie wiecie, ile mamy tutaj zabawy, to jest prawdziwy Disneyland.
real Disneyland.
Kilka miesięcy później on też już nie żył. Z Nowego Jorku Leszek Krawczyk, Wiadomości.